Witajcie w Oldschoolturystyce. Świat kina i kulturystyki są ze sobą związane przynajmniej od lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Od tego czasu dziesiątki adeptów żelaznego sportu próbowało swoich sił na małym lub wielkim ekranie z lepszym lub gorszym skutkiem. Dlatego w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kolejnym pięciu ciekawym postaciom łączącym te dwa światy. Wśród nich będą także aktorzy o świetnych sylwetkach, którzy jednak nie mieli okazji występować na scenie kulturystycznej, a także ci, których kariera filmowa jest nieco mniej znana niż kulturystyczna. W odcinku tym pojawią się także nazwiska, o które prosiliście wy w komentarzach do poprzednich części tego cyklu. Jeśli zaś nie oglądaliście poprzednich części, zapraszam do obejrzenia. A więc zaczynamy. W poprzednim odcinku wspomnieliśmy polskiego Arnolda, czyli Mariana Glinkę. Ale Polska mogła pochwalić się w tamtym czasie aż dwoma aktorami ze świetną sylwetką. Drugim z nich był oczywiście Marek Perepeczko. Perepeczko na poważnie zainteresował się kulturystyką na początku lat sześćdziesiątych, będąc studentem Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Jak można wyczytać na stronie Jan Włodarek i Przyjaciele, po kilku latach treningów mógł pochwalić się całkiem przyzwoitymi wymiarami. Przy stu dziewięćdziesięciu centymetrach wzrostu i dziewięćdziesięciu kilogramach wagi miał sto dwadzieścia dwa centymetry obwodu klatki piersiowej i czterdzieści trzy w ramieniu. Ponadto wyróżniały go całkiem niezłe wyniki siłowe. Jego rekord w wyciskaniu sztangi leżąc w wąskim chwycie to sto czterdzieści kilogramów, a w wyciskaniu nad głowę osiągał wynik sto kilogramów. Podobno Perepeczko był wielokrotnie namawiany na starty w zawodach sylwetkowych i zdaniem wielu ekspertów mógłby rywalizować jak równy z równym z czołówką polskich kulturystów tamtego czasu. On jednak nigdy nie zdecydował się na występy, prawdopodobnie także dlatego, że krytycznie postrzegana przez władze ludowe kulturystyka mogła utrudnić mu karierę aktorską. Zanim jeszcze Perepeczko został Janosikiem, jego nieprzeciętna postura wzbudziła zainteresowanie reżyserów szukających odtwórców silnych, wyrazistych postaci. Jedną z takich ról jest bardzo ciekawa kreacja Adama Nowowiejskiego w Panu Wołodyjowskim i przygodach Pana Michała. Warto wspomnieć także popioły Andrzeja Wajdy i to zdjęcie powstałe na planie produkcji. Choć sporą część sylwetki Perepeczki zasłania pola raksa, masywne ramię i mięsień piersiowy zdradzają dobrą formę aktora. Stojący po lewej stronie Daniel Olbrychski, choć drobniejszy, także prezentował szczupłą, ładnie otłuszczoną sylwetkę z dość zarysowanym kształtem litery V tułowia. Ale rolą, która zapewniła Markowi Perepeczce nieśmiertelność, była oczywiście tytułowa postać w filmie i serialu Janosik. I faktycznie zaprezentował w niej sylwetkę, jakiej w latach siedemdziesiątych w polskim kinie trudno byłoby szukać. Wyróżniały ją przede wszystkim szerokie ramiona i pełna, wyrazista klatka piersiowa. Choć muskulatura ta nie była przesadnie masywna ani zdefiniowana, przywodziła na myśl siłę i sprawność, tworząc wiarygodny wizerunek groźnego rozbójnika. Co ciekawe, Marek Perepeczko rywalizował o angaż do Janosika z Marianem Glinką. Rywalizację tę finalnie wygrał oczywiście Perepeczko, choć pewnie i Glinka wywiązałby się z tej roli bardzo dobrze.
Niestety, podobnie jak w przypadku Glinki, charakterystyczne warunki fizyczne mogły także zaszufladkować Marka Perepeczkę i utrudnić rozwój jego kariery. Produkcje, które mogły wykorzystać potencjał umięśnionego aktora, były wtedy w polskiej kinematografii bardzo rzadkie. Mimo to obaj ci aktorzy przeszli do historii kina i zasługują na najwyższy szacunek także za to, że propagowali trening siłowy w tych mocno niekulturystycznych czasach P R L u. Choć z drugiej strony można tylko żałować, że nie pojawili się nieco później, bo Perepeczko w swoim szczycie formy mógł być świetnym odtwórcą na przykład roli Wiedźmina. Tymczasem na zachodzie związek filmu i kulturystyki stawał się coraz mocniejszy i bardziej udany. Zainspirowani sukcesami Steve'a Reevesa kolejni kulturyści zaczęli podbijać kino akcji tamtych czasów. W tym celu wielu z nich wyemigrowało do Włoch, ówczesnej mekki kina miecza i sandałów. Jednym z nich był Lou Denny, znany w kinematografii jako Mark Forest. Denny nie miał tak wybitnej kariery zawodniczej jak Steve Reeves czy inny odtwórca Herkulesa w tamtym czasie, Reg Park, ale zajmował wysokie miejsca na lokalnych zawodach, takich jak mister New York City czy mister Venice Beach. Jego ogromną zasługą dla kulturystyki było też to, że wziął pod swoje skrzydła nastoletniego pasjonata żelaznego sportu o imieniu Larry Scott. Denny, widząc ogromny potencjał Scotta, wskazał mu metody treningu, które pozwoliły chłopakowi wejść na drogę do zostania pierwszym mister Olympią. Sam Denny w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć wystąpił w aż dwunastu filmach, wcielając się głównie w postać Herkulesa lub jego odpowiednika w kinie włoskim Maciste. Warto wspomnieć, że w jednej z tych produkcji, Maciste l'uomo più forte del mondo, zagrał również inny świetny kulturysta, dwukrotny mister Universe, Paul Winter. Mimo że Denny nie doczekał się tak wielkiej popularności jak Steve Reeves, należy przyznać, że pod niektórymi względami jego sylwetka nawet przewyższała tę należącą do Reevesa. Te zdjęcia zdradzają nieco pełniejsze mięśnie piersiowe i ramiona oraz bardzo szerokie obojczyki, odpowiednio obudowane mięśniami naramiennymi. Denny nie miał co prawda tak wąskiej talii jak Reeves, ale jego sekcja środkowa zdradzała już całkiem niezłą definicję mięśni prostych, zdecydowanie wyprzedzając ówczesne standardy kina. Choć aktorski epizod Denny'ego dobiegł końca w sześćdziesiątym piątym roku, nie oznaczał on rozbratu z show biznesem. Ex-Herkules realizował się w późniejszych latach życia jako śpiewak operowy. Następny z bohaterów tego zestawienia jest chyba najbardziej spełniony pod względem kariery kulturystycznej. Serge Nubret, zwany Czarną Panterą, jest bowiem jedynym kulturystą, który może pochwalić się zdobytymi na przestrzeni kariery aż sześcioma tytułami mistrza świata w czterech różnych federacjach. Jego sylwetka uznawana jest zarazem za jedną z najbardziej estetycznych w całej historii kulturystyki. Ponad dwukrotnie większa od talii klatka piersiowa, masywne mięśnie kapturowe oraz ramiona stanowiły wręcz idealny materiał do stworzenia przekonującego wizerunku filmowego herosa. I Nubret zaczął dość szybko wykorzystywać te atuty. W przeciwieństwie na przykład do Steve'a Reevesa czy Arnolda, nie czekał do końca kariery sportowej z zostaniem aktorem, ale pogodził tę profesję z niezłym skutkiem. Już w sześćdziesiątym drugim roku, a więc jeszcze przed swoimi największymi sukcesami sportowymi, Nubret zaczął pojawiać się w filmach. Na początku oczywiście były to tytuły spod znaku miecza i sandałów, takie jak Przybycie Tytanów czy Gordian Mściciel. Ale w pewnym momencie kariera aktorska wpłynęła negatywnie na sportową drogę Nubreta, a przynajmniej oficjalnie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku został on zdyskwalifikowany z udziału w mister Olympii zaledwie na dwa tygodnie przed konkursem.
Władze Międzynarodowej Federacji Kulturystyki tłumaczyły tę decyzję domniemanym udziałem Nebreta w filmie erotycznym. Najprawdopodobniej mogło chodzić o tytuł Les Demoiselles Apaches, w której faktycznie pojawił się Nobret. Zdruzgotany kulturysta, wydający się być wtedy w życiowej formie, zaprzestał treningów. I dosłownie na dzień przed konkursem władze federacji pozwoliły mu na start. Nobret mimo mniejszej około sześć kilogramów od planowanej wagi ciała wziął udział w mister Olympii, zajmując mimo komplikacji drugie miejsce tuż za Arnoldem Schwarzeneggerem. Do dziś wokół tego wydarzenia narosło sporo kontrowersji, a sam Nobret wskazywał zupełnie inne niż film powody tej dziwnej dyskwalifikacji. Zresztą mówię o nich więcej w osobnym odcinku o Serge'u Nobret, do którego obejrzenia Was zapraszam. Ale Nobret po nieudanej dla siebie Olimpii nie porzucił ani aktorstwa, ani kulturystyki. Odciął się od I F B B i założył własną federację W A B A, występował też na mister Universe federacji N A B A. Pojawiał się też w produkcjach filmowych i serialowych u boku takich gwiazd jak Jean-Paul Belmondo, Timothy Dalton czy Joan Collins. Choć biorąc pod uwagę jego osiągnięcia sportowe, kariera aktorska była nieco w cieniu tej kulturystycznej. Choć należy pamiętać, że w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych twórcy niechętnie powierzali ciemnoskórym aktorom większe role w swoich produkcjach, głównie ograniczając ich udział do ról charakterystycznych. Serge Nobret wziął także udział w kultowym dokumencie Pumping Iron, choć w mniejszej niż planowano roli. Najprawdopodobniej bowiem aktor nie dogadał się z twórcami co do swojej gaży za udział w tej produkcji. Jako ciekawostkę warto wspomnieć też, że z rysów twarzy Serge Nobret bardzo przypominał innego aktora, pierwszego czarnoskórego laureata Oscara dla najlepszego aktora pierwszoplanowego, Sidneya Poitier. Właściwie ten odcinek przedstawia aż sześciu kulturystów aktorów, bo dwóch kolejnych bohaterów zwykle pojawiało się na ekranie razem. A mowa o braciach barbarzyńcach, czyli Davidzie i Peterze Polu. Bliźniacy Paul zostali w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zauważeni przez zawodowego kulturystę polskiego pochodzenia Pita Grimkowskiego i ściągnięci do Los Angeles. Mieli w ten sposób podążyć tropem Arnolda czy Louisa Ferrigno i na bazie rosnącego zainteresowania kulturystami na dobre rozgościć się w Hollywood. Choć z dostępnych informacji wynika, że żaden z braci nigdy nie wystąpił w zawodach trójbojowych czy kulturystycznych, obydwu cechowała nieprzeciętna siła i masywność sylwetek. Popisowymi bojami braci Paul było wyciskanie za karku stu sześćdziesięciu pięciu kilogramów i wyciskanie leżąc w odwrotnym chwycie blisko dwustu trzydziestu kilogramów. Obaj bracia mieli też masę mięśniową zbliżoną do zawodowych kulturystów ówczesnych czasów. Na przykład ich karki miały mieć aż pięćdziesiąt dwa centymetry obwodu. Bracia Paul chcieli budować swoją popularność nie na sukcesach sportowych, a oryginalności i kontrowersji. Dlatego w Gold Gym nawet w lipcu trenowali we flanelowych koszulach i bandanach, publicznie przyznawali się też do tysięcy dolarów w niezapłaconych mandatach za parkowanie. Choć często mówi się, że za tym wizerunkiem buntowników barbarzyńców stał Joe Weider, doskonale kalkulujący możliwość wykreowania bliźniaków na gwiazdy. I faktycznie w jakiejś mierze się to udało. W osiemdziesiątym drugim roku magazyn Sports Illustrated poświęcił braciom Paul obszerny, ośmiostronicowy materiał. Niedługo potem zagrali swoją pierwszą małą rolę w komedii D C Cab, w której pojawił się również znany z Rockiego trzy i drużyny A, mister T. Ale chyba najbardziej znaną produkcją z udziałem braci Paul są Barbarzyńcy, jeden z wielu filmów powstałych na fali popularności Conana Barbarzyńcy z Arnoldem Schwarzeneggerem.
Klasyk gatunku fantasy ery kaset V H S przedstawiał klasyczną dla tego typu produkcji estetykę z dość przeciętnymi efektami specjalnymi i charakteryzacją. Ale na pewno trzeba oddać braciom Paul, że byli do niego dobrze przygotowani fizycznie. Ich sylwetki cechowała bardzo dobra masa, szczególnie w obrębie klatki piersiowej i ramion, przy dość niskim poziomie tkanki tłuszczowej. Bracia Paul na przestrzeni następnych kilkunastu lat pojawili się jeszcze w kilku produkcjach, praktycznie zawsze występując razem. Co ciekawe, mieli też oni epizodyczną rolę w głośnych Urodzonych Mordercach Olivera Stone'a, ale scena z ich udziałem została usunięta podczas montażu. Ostatnim bohaterem tego odcinka będzie pewien wysoki Austriak, ale nie będzie to Arnold Schwarzenegger. Na przestrzeni lat wielu kulturystów marzyło o tym, by pójść w ślady Arnolda i Roland Kickinger miał przynajmniej na papierze sporo argumentów, by to zrealizować. Podobnie jak Schwarzenegger urodził się w Austrii, a mierząc metr dziewięćdziesiąt trzy centymetry i ważąc do stu trzydziestu sześciu kilogramów miał nawet bardziej okazałe gabaryty niż jego słynny rodak. Kickinger swój najjaśniejszy punkt w karierze zawodowego kulturysty miał w dziewięćdziesiątym szóstym roku, zajmując siódme miejsce na Ironman Pro. Zaprezentował wtedy masywną, pełną jak na ten wzrost sylwetkę o dobrej jakości umięśnienia. Kickinger startował dalej w latach dziewięćdziesiątych, ale zajmował miejsca w drugiej dziesiątce stawki. Niezrażony tym Kickinger szybko przekwalifikował się i wzorem Arnolda zaczął pojawiać się w filmach. Jednym z jego pierwszych występów była mała rola, ale w poważnej produkcji – Zabójczej Broni cztery. Przez kilka kolejnych lat grywał głównie w serialach i filmach telewizyjnych, w tym dość popularnym i w Polsce pastiszu Słonecznego Patrolu o nazwie Nagi Patrol. Choć jego kariera nie rozwijała się tak jak Arnolda, zagrał samego Schwarzeneggera. Miało to miejsce w filmie See Arnold Run, opowiadającego o drodze austriackiego dębu do stanowiska gubernatora Kalifornii. W filmie tym Kickinger całkiem nieźle odtworzył kilka kultowych scen zarówno z życia, jak i z ról Schwarzeneggera. Prawdopodobnie dzięki tej roli kilka lat później mógł wreszcie pochwalić się, że zastąpił Arnolda. Zagrał bowiem Terminatora T osiemset w filmie Terminator Ocalenie. A dokładniej zagrał jego ciało z cyfrowo doklejoną głową Arnolda. Mimo relatywnie mało wymagającego aktorsko zadania, Kickinger podszedł do niego bardzo poważnie. Konsultował się nawet z Robertem Patrickiem, odtwórcą roli T tysiąc w drugiej części cyklu, by możliwie najbardziej wiarygodnie odtworzyć zachowanie elektronicznego mordercy. W dwa tysiące dziewiątym roku pojawiły się plotki o kolejnym możliwym udziale Kickingera w roli kojarzonej ze Schwarzeneggerem. Austriak miał być brany pod uwagę w remake'u Conana Barbarzyńcy, ale rolę tę finalnie powierzono znanemu z Gry o Tron Jasonowi Momoi. Oto pięciu aktorów kulturystów, jakich dla Was dzisiaj przygotowałem. Ale wybierając bohaterów tego odcinka, kilka ciekawych nazwisk znowu musiałem odłożyć na półkę. Nie wykluczam więc powstania kolejnej części tej serii w najbliższym czasie. A jeśli Wam po głowie chodzą jacyś może zapomniani aktorzy kulturyści, podzielcie się nimi w komentarzach. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.